A, takie wspaniałe okoliczności przyrody. 10 rano. Słońce świeci pięknie. To znak, że ostatni dzień urlopu i dzisiaj trzeba wracać do domu, a przez tydzień lał deszcz. W takich okolicznościach przyrody, po, prawda, zwłaszcza delikatnie zakrapianej imprezie dnia poprzedniego, przychodzi smak na śniadanko. I cóż lepszego <clears throat> na śniadanie może być, jak tradycyjna śląska smażonka zrobiona na Kaszubach, 600 kilometrów od Śląska. Cóż do takiego wyrobu będziemy potrzebowali? Proszę Państwa, jajca wiejskie z chowu na wolnym wybiegu, 30 jaj wolnych. Jak 30, jak 6. W zasadzie to 5. Tu jest reszta. Potrzebujemy tak: kiełbasa, cebula, banany, cytryna, kawa, Café d'Or, pomidory, świeczka na komary, Patrycja, mleko owsiane i oczywiście Monini, syrop karmelowy. No i glizdy, specjalna karma zwiększa branie ryb, Dendrobena 3, 25 sztuk. Miska od psa lub do moczenia nóg, trochę mała. A. Ale twarde jajo. O! Sześć.
Dobrze pachnie.
Się wysmaży. Będzie dobre.
Co?
23 i 24. A!
Mikołaj, ale patrz, 24 jajka, a w nie każdym było żółtko. No patrz.
A teraz są takie czasy, że nawet kura z dupy jajko jakoś wysra dziwnie. W przypadku, kiedy obawiamy się o świeżość kiełbaski lub wusztu, kabanos ususzony, uwędzony.
Wieprzowy!
Zawsze pomoże. Ale wōniŏ, choby rzić kōniŏ. Cebulkę. Wageta. Korzyni.
I 30-letnia
sól drogowa. O.
Beriba.
O, beriba. A trzeba wspomnieć, że film kulinarny jest z inspiracji widzki, pani Taminki, która z mężem i swoimi dziećmi ogląda nasze kulinarne produkcje. I proszę okazać tylko podarek, po jakim żeśmy dostali. No tak, takie o, O, takie coś żeśmy dostali.
ocet chyba.
I to prawdopodobnie jest woda ze Jasnej Góry.
Święcona?
Tak. Michał i Kamila, dziękujemy za podarki i proszę oglądać ten film. Jeszcze raz.
<coughs> Kurwa.
Noc wielkich kabanosów. A! Chyba nie. Kapka. To sól na pewno? Sól. Pepper. To, pozor, pozor. O, dobra. Tajny ingredient. Wegeta, ale ta ino kapecka tak. O, ciul. <laughs> Tak. O! Zafyrlej się, synek. Do kuchni. Ty, a tu jest żur.
Dawaj, wydupimy go.
Żur śląski, ale kurde, on już jest fajnie dokiszony. Nie no. On był do 23, jest do 23 sierpnia 25. Masełko. Limonka. I oczywiście Ludwik. Patelnia z PUBG. Kaj jest Feuer? O. Cog. Ognia. O. Siup. Ino, żeby nie spolić. Cebulen und Kabanosen. A, sie ôstoł jeszcze jedyn kabanos, toż niy bydymy sie lŏć żurym, no bo żur Dawid już wyciep to. Jaja. Łopa. I fyrlōmy, fyrlōmy, fyrlōmy. Powiem wam, że smażenie, robienie czegoś na takiej patelni jest to nostalgiczny klimacik babci smażącej karminadle i schabowe, które wychodziły lekko czarne.
Może i do parawanu.
Proszę pana.
Kurwa, coś to zrobił.
I tak. O! Ile byście gwiazdek Michelina dali takiej potrawie?
20 na 10.
Ja bym tego gwiazdkami nie oceniał. To by musiało być na przykład Pysznie.
Ale to było pyszne. Teraz można iść na plażę, wypić 8 piw, wskoczyć do morza i utonąć. Oczywiście żartowałem, nie można tak robić. Segment kulinarny z egzotycznych, z dala od domu warunków, mam nadzieję, Państwu przypadł do gustu. A postaram się coś częściej wrócić znowu do jakichś takich kulinarnych tych łonych. Cały filmik z wyprawy corocznej do Dębek macie już wrzucony na YouTubie. Może go gdzieś tutaj też podlinkuję, także zapraszam zajrzeć na niego. A wiem na pewno, że jesteście rozgrzani po tych emocjach kulinarnych niesamowitych, to was trochę ostudzę. Co byście powiedzieli na kąpiel w takim pięknym kanale? A zostawcie łapę w górę, napiszcie, co tam u was. Pam, pam, pam.